700 osób. Dzisiaj wiem, że od rana do samego startu była kolejka, także jest na pewno ponad 1000 zawodników. No takie to już mamy maratony, ludzie nam ufają, przyjeżdżają do nas, ale to co najważniejsze, to co mi się podoba, bardzo dużo osób z Lublina się zapisało na ten maraton, gdzie w zeszłym roku jeszcze nie było tak dużo. Także widzę, że Lublin chce jeździć na rowerze.
Najpierw na trasę ruszyli hobbyści. Do pokonania mieli 14 km. Najszybciej ten dystans przejechał Rafał Ponikowski z Mińska Mazowieckiego oraz Katarzyna Lesiak z Otwocka. Na znacznie dłuższym odcinku ścigali się natomiast zawodnicy bardziej doświadczeni. A trasa w tym roku była wyjątkowo trudna. Wszystko przez padający od kilku dni deszcz. Dlatego organizatorzy zdecydowali się skrócić dystanse mega i giga. Mimo tego w trakcie wyścigu przygód nie brakowało.
No niestety prowadziłem swoją grupę z drugiego sektora i niestety wjechałem na gwoździa. I tyle. I już w zasadzie po ściganiu.
Właśnie takie są uroki kolarskiego peletonu. Peletonu, który porwał się już na pierwszych kilometrach. Niemal od początku tempo narzuciła para Zamana Baranek. Ostatecznie pierwszy na metę z dość wyraźną przewagą dotarł niespodziewanie zawodnik M-Bike Team Marathon Paweł Baranek.
Jechaliśmy na około 15 km po starcie. No i tak staraliśmy się to ciągnąć. Ja zaatakowałem na około 10 km do mety i tak już dojechałem samotnie.
Trasa była bardzo ciężka, tak naprawdę ta trasa była przygotowana przez ostatnie opady deszczu przez półtora miesiąca i tam są takie kałuże błota, które jeszcze pewnie przez tydzień będą i na rowerach górskich jazda po bezdrożach jest naprawdę trudna sprawa.
Wśród kobiet z dużą przewagą triumfowała Justyna Dzięcioł.
W tym roku przez te deszcze było dużo błota i było ciężko, przyznam się szczerze.
I dlatego gratulacje należą się wszystkim, którzy wystartowali w drugim lubelskim maratonie rowerowym. Zarówno tym młodszym, jak i nieco starszym. A rozpiętość wiekowa zawodników była imponująca. Najmłodszy startujący miał zaledwie 5 lat, najstarszy 58.
Mazovia MTB po raz drugi, za to już po raz 16 w najbliższą niedzielę Święto Roweru w Lubartowie. Naszym gościem jest Janusz Pożak, były znakomity polski kolarz. Teraz organizator, animator lubartowskiego